Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj chciałem Wam przekazać kilka informacji odnośnie Tractor pullingu, który będziemy organizować 4 lipca 2026 roku. Będzie to sobota. Jeżeli uda nam się jeszcze wszystko dopiąć i ogarnąć, może zrobimy to dwudniowy, ale na tą chwilę jest zaplanowany na jeden dzień. Tak jak obiecałem, tak jak mówiłem na końcu Tractor pullingu w tamtym roku, zrobimy dwa tory. Będzie drugi tor i jeszcze dodatkowy trzeci tor, taki krótszy dla mini pullerów, czyli dla takich mini traktorków ogrodniczych i takich zmodyfikowanych kosiarek do trawy. Tą kwestią będzie zajmował się Karol, kolega Karol, obsługą mini pullingu dla mini traktorków, a ja i reszta ekipy będziemy zajmowali się tractor pullingiem. Będą dwa tory. Na jednym torze będą sanie, te, które były w tamtym roku. Na drugi tor musimy, czy muszę zbudować sanie drugie, bo z zagranicy niestety na razie nie ma odzewu. No, to koliduje też z ich harmonogramem i nie są w stanie, nie ma takich, nie mają wolnych sań. Przynajmniej na tą chwilę nie udało mi się w Holandii znaleźć wolnych sań, które mogłyby przyjechać tutaj do nas. Może jeszcze spróbuję sił jeszcze w Niemczech. Może uda się z Niemiec ściągnąć jakieś sanie. Także zobaczymy, ale na tą chwilę podjąłem decyzję o budowaniu drugich sań. Drugie sanie zbudujemy jak najbardziej prosto. Taką prostą wersję bez silnika, bez kabiny, cofaną ładowarką czy ciągnikiem. Też o tej samej masie, o tym samym obciążeniu, co te sanie, które teraz mam. Jeszcze jedna informacja. Nie będę już startował swoim ciągnikiem. Także macie duże szanse, żeby być pierwszymi, najlepszymi. Mój ciągnik tylko, czy ja moim ciągnikiem tylko będę rozpocznę imprezę, przeciągnę i zakończę na koniec imprezę dwa uciągi. Planuję zrobić tylko jednymi saniami, drugimi saniami, na jednym torze, na drugim torze. Także nie będziecie nie obawiać się, nie musicie się obawiać konkurencji z mojej strony, bo po prostu jej nie będzie. Także wykluczamy to, co zawiodło w tamtym roku. A zawiodło też to, że właśnie nie byłem obecny podczas uciągu, nie byłem obecny i nie mogłem dopilnować pewnej rzeczy. Poprawiamy wiele rzeczy, robimy też wiele, dużo, dużo, dużo zmian odnośnie organizacji Tractor pullingu. Na razie zdradzę Wam tylko zarysy.
Ruszamy z pełną kitą, że tak powiem, od nowego roku. Wszystkie informacje, ale to będziemy dawkować Wam powoli. Nawiązaliśmy współpracę z jedną firmą, z którą już wcześniej miałem współpracę przy organizacji Tractor Pullingu. Teraz zacieśniliśmy po prostu współpracę i będzie to wszystko lepiej zorganizowane niż było do tej pory. Także zapraszam bardzo. Jeszcze jedna istotna uwaga. Będą bilety, impreza będzie biletowana w tym roku. Będą dwa rodzaje biletów. Bilet standard i bilet standard plus, VIP, nie wiem jak go nazwiemy, taki trochę lepszy, tak? Ten bilet lepszy będzie uprawniał będzie po prostu miał uprawniał na wejście na trybuny, ponieważ będą trybuny, ale tylko pomiędzy dwoma torami. Tak, żeby była widoczność na jeden tor i na drugi tor, chociaż no, w jedną stronę toru albo w drugą stronę toru, ale można sobie tam po prostu albo w jeden tor patrzeć, albo w drugi tor patrzeć. Żeby było sprawiedliwie, to będziemy robić tak, że będą dwa uciągi, każdy będzie miał uczestnik dwa uciągi na jednym torze i na drugim torze. Także wszyscy będą widzieć. Ci, którzy mają bilety te premium, tak jak można powiedzieć, tak, i ci, którzy będą mieli bilety standard, gdzie będą stać tylko przy jednym torze, będą widzieć każdego uczestnika, bo będzie jechał na jednym torze, później na drugim torze. Także nikogo nic nie ominie, wszyscy wszystko zobaczą. Długo rozkminialiśmy te tematy, powiem szczerze, to nie jest taka prosta sprawa. Naprawdę nie jest taka prosta sprawa. Teraz robimy to jeszcze lepiej, profesjonalniej. Wtedy to było na żywioł, a teraz już przemyślamy na spokojnie pewne rzeczy. Impreza jest za pół roku, a już zaczynamy to organizować, także nie jest wcale tak lekko to robić, ale damy radę. Także na tą chwilę budujcie, przygotowujcie. W grudniu lub na początku stycznia będzie pełen harmonogram imprezy. Znaczy w styczniu, na początku stycznia będzie pełen harmonogram imprezy, plan imprezy i wszystkie kategorie ciągników. Będzie kategoria standard. Dużo osób właśnie się pyta, żeby zrobić kategorię standard. Tak, będzie kategoria standard. Z racji tej, że będą właśnie dwa tory i z racji tej, że z zagranicy no, na tą chwilę nie możemy wynająć tych sań. To będzie kategoria standard, z tym, że ilości uczestników będą limitowane z racji po prostu no, czasu realizacji tego, tak, tego uciągu. Także Możecie się zgłaszać planujemy otworzyć zgłoszenia od nowego roku, a na tą chwilę budujcie swoje pulery. Budujcie, modyfikujcie. Wiem, że już wiele osób buduje takie pulery. Nie będę mówił kto i co, ale dużo chłopaków się do mnie odzywa po porady. Ja jak najbardziej, jak coś nie wiecie, piszcie, czy na Facebooka, czy pod postami, czy ktoś ma jak mój kontakt, no to piszcie, mogę udostępnić kontakt mailowy, wtedy jakoś tam bardziej ściślejszy kontakt jakiś. Piszcie, pomogę, nie ma problemu. Niedługo moi partnerzy, firma partnerska niedługo też zamieści fajny materiał odnośnie budowy pulera, odnośnie organizacji imprezy. Także też wrzucę to na swój kanał na Facebooku. Będziecie mogli obejrzeć, tam będzie też mnóstwo informacji odnośnie traktor pullingu. A na tą chwilę ja sobie tutaj, widzicie, robię już przezbrajam felgi do tego traktorka takiego starego Farmala, którego kupiłem od profesora Chrisa. Zakładam mu felgi John Deere'owe. Tu wycięłem mocowania i spawuję, akurat felga jest ta sama, 26 albo 8 cali. 28 cali. Zakładam takie oponki 540 na 65 na 28 cali. Takie łyse specjalnie. Specjalnie łyse, bo takie mają być. Bieżnik ma mieć 2 cm fachowo, 2 cm tu na środku. Wymogi wszystkie będziecie mieli na początku stycznia, wszystko będzie. Na tą chwilę nie będę zdradzał wam jak i co, ale obiecuję wam, że wszystko będziecie mieli na początku stycznia. Wszystko to, co potrzeba. W odpowiednim miejscu. Także dziękuję za uwagę. Zabieram się do pracy, jest wieczór i wy też się zabierajcie do pracy, do modyfikacji. Na pewno będzie warto wystartować, pokazać się z tym, co stworzyliście. Bo Tractor pulling jest dla tych, co zrobili, zmodyfikowali ciągnik sami, stworzyli to w garażu i chcą pokazać to, co stworzyli. Jak silny ciągnik stworzyli, jak z dobrym uciągiem ciągnik stworzyli, to co po prostu tą swoją zabawkę, tą swoją Te swoje marzenie, zabawkę, różnie to można nazywać, ten swój projekt. Jest okazja na Tractor pullingu właśnie to pokazać, to co się stworzyło. Także ja już miałem okazję pokazać, zaprezentować, a z racji tej, że jestem organizatorem tej imprezy, pokażę po prostu na początku przejazd i na końcu i mi już wystarczy, słuchajcie, fanu. Teraz jest kolej dla Was. Zapraszam.